Portal W R C kropka P L.
Od środy osiemnastego września do soboty dwudziestego pierwszego września w Wągrowcu przebywała delegacja młodych artystów wraz z opiekunami z zaprzyjaźnionego powiatu Lüneburg w Niemczech. Delegacja z Niemiec odwiedziła Wągrowiec na zaproszenie Starostwa Powiatowego. Każdego dnia w trakcie swojego pobytu w Wągrowcu młodzież niemiecka wraz z młodzieżą polską z powiatu wągrowieckiego brała udział w warsztatach malarskich prowadzonych przez Ryszarda Dereżyńskiego oraz Urszulę Blankedau. Warsztaty odbywały się w Miejskim Domu Kultury oraz Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym w Antoniewie. Efekt prac polsko-niemieckiej grupy mieszkańcy Wągrowca mogli zobaczyć dwudziestego pierwszego września w Miejskim Domu Kultury w Wągrowcu, gdzie nastąpiło otwarcie mini wystawy. Wystawę otworzył starosta Michał Piechocki oraz młodzież polska i niemiecka wraz z opiekunami.
Droga młodzieży, szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Was wszystkich na zakończeniu jak gdyby seminarium malarskiego, które odbywało się w naszym powiecie tutaj wągrowieckim z udziałem gości z Lüneburga. Mam nadzieję, że wszystko się udało. Dzisiaj mamy jak gdyby podziwiać wasz dorobek, który tutaj został przedstawiony. Sądzę, że coś do powiedzenia i to dużo będą mieć osoby, które prowadziły warsztaty dla Was, a, a myślę, tak, zwłaszcza jedna, a myślę, że no, takim zakończeniem i tą wystawą powoli zbliżamy się do końca, jak gdyby no, nasz tutaj pobytu gości z Lüneburga w Wągrowcu. No niestety będzie jeszcze wieczór, grill i rozstanie. Także życzę jeszcze na ten finał dużo wszystkim przyjemności, radości, satysfakcji. No i myślę, że czas także jest na to, aby snuć plany na przyszłość. Jeżeli się spotkanie, warsztaty, seminarium udały, to wtedy będzie można jak gdyby kontynuować to dalej.
Artyści podczas wernisażu zaprezentowali swoje prace i podzielili się ogólnymi wrażeniami na temat swojego pobytu w naszym mieście. Na koniec spotkania w Galerii Miejskiego Domu Kultury grupy wymieniły się pamiątkami. W przyszłym roku podobne warsztaty odbędą się w Lüneburgu. Strona niemiecka planuje zaprosić pięć osób z Wągrowca i pięć osób z Czech.
Kulis, Kulis von Wągrowiec. Ja, und Stadtwappen von Wągrowiec, ja.
Portal W R C kropka P L.